Cześć, witam was wszystkich z kolejnym filmie z serii Minecraft z Fenyxem, czyli z tej strony oczywiście Fenyx. No i tak, między filmami wybudowałem kurnik, w zasadzie nie wiem, czy go tam do końca skończyłem, znaczy wiem, że nie skończyłem może tak, w międzyczasie też troszkę wędkowałem, złowiłem karteczkę z imieniem, dwie rozdymki plus jeszcze miskę, która mi się może kiedyś do czegoś przyda. Rozdymki później do enchantów, natomiast co do karteczki z, im z imieniem, dzięki temu możemy nazwać rozmaite zwierzęta i myślałem, żeby nazwać mojego psa. No i teraz takie jeszcze na początku filmu zapytanko do was, zapytanko, a może raczej prośba, albo też okazja do wykazania się kreatywnością. Piszcie w komentarzach, jak byście chcieli, żebym nazwał psa. Oczywiście mam świadomość, że niewiele osób na razie jest, więc możecie nawet dawać po trzy propozycje. Postaram się wybrać najlepszą. No i ta, oczywiście ta, która mi się najbardziej spodoba, zostanie wybrana, tak więc czekam na propozycję na imię dla tego pieska. Jak i również przy imieniu też możecie napisać kolor obroży, jaki byście chcieli, żeby był. No to wtedy z tej czerwonej, klasycznej może zmienimy na jakąś inną czarną, białą czy, czy niebieską, jaka tam ma być. Dobra, więc wybudowałem kurnik troszeczkę w stylu domu, który mam, czyli tutaj też brzozowe deski. Tutaj um, zrobiłem sobie podłogę właśnie z polerowanego, no z polerowanych kamieni. Natomiast tutaj jest takie piętro właśnie, gdzie będą skrzynki. Może gdzieś tutaj poukładam na tym strychu jeszcze te takie bele, to się nazywa bele siana, ale tak naprawdę no siano to, to nie jest tylko zboże, więc no powiedzmy te snopki, o, to będzie lepsze określenie. Coś taka słabo odżywcza ta ryba. No dobra, w każdym bądź razie troszeczkę jej zjadłem. Dobra, to sobie schowam. No i tak, w sumie też już część rzeczy tutaj przyniosłem właśnie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że w skrzyniach jest mało, tu sobie dam wełenkę, tu jakieś właśnie zboże, inne rzeczy, chociaż może mięso i takie właśnie zwierzęce przyniosę sobie do tej skrzyni. Zobaczymy. No także tutaj zostawiłem sobie dziurę, aha, czyli już schodki na dach nie są potrzebne, a zostawiłem sobie dziurę, żeby wprowadzić kurczaki, więc sobie wezmę troszeczkę e, teraz e, jeszcze nasion, no i sobie sprowadzę e, kurczaki. E, no i tak, tu właśnie dałem też po szybce tak wyżej, żeby one mi tutaj nie wskakiwały. E, oczywiście też jest szansa, że pójdę z tym w górę. No wstępne założenie było, że to będzie miało co najmniej dwa piętra, więc w razie czego pójdę w górę i dach może już zrobię kompletnie taki na szpic, bo też o takim właśnie myślałem. Zawsze też można to rozbudować tutaj do tyłu, tu się wyrówna troszkę teren i będzie więcej miejsca dla tych kurczaków. Ale dobra, będziemy sprowadzać kurczaki. No to tak, tu są jakieś, no też jajka są spoko, ale widziałem, że tam dalej też były te kurczaki, więc postaram się na start już sobie sprowadzić ich jak najwięcej. No a tutaj też są. No to tak się przejdę i pozbieram wszystko kurczakowe, co jest. Dobra, jeszcze coś? Tu jeszcze jest. No i dobra, to zaczniemy może od tego tu. Chyba że jeszcze gdzieś coś jest. A nie widzę. Ale widzę. Wi- widzę, że nie widzę, czyli nie ma. Okej, dobra, no to nasionko na wgląd. Dobra, tu mamy dwa. Kurczaki poruszają się dosyć sprawnie. E, dobra, tu mamy już trzy.
No dobrze. No to sobie przejdziemy teraz tutaj, trochę w tę stronę, żeby jeszcze tamte zgarnąć. No i tak jak będę miał jakieś sześć siedem kurczaków, no to myślę, że na start hodowli wystarczy. E, kurczaki stosunkowo fajnie, szybko się rozmnaża, bo e, można też rzucać jajkami i z jajek po prostu się też e, wykluwają. E, no dobra, mamy kolejne e, kurki. To ile już ich mam? cztery, pięć, sześć. E, no to całkiem przyzwoita sumka. E, dobra, tu coś w wodzie pływało, albo tam dalej, nie wiem. Dobra, jeszcze jajka po drodze gubią. No dobra, to będziemy też i zbierać jajka. Dobrze. Czy gdzieś tu jeszcze są jakieś kurczaki? Tam jest. I tam też w wodzie jest, no ale tego z wody to na razie nie wyciągnę. Chodź. Chodź, kurczaku. Już nie będę naśladował, jak się kurczaki woła, bo <laughs> mogą być z tego niezłe śmieszki, śmieszki, heheszki. Dobra, ściągamy. Ile już mam tych kurczaków? Eee, po głowach lepiej patrzeć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to będę miał osiem. No tak, jeszcze jajka gubcie. Spoko. Już osiem jaj mam. Dobra, to powinienem mieć osiem kurczaków. Tak przynajmniej wyliczyłem. Może być ciut więcej. Dobra, i pytanie teraz, czy ja dam radę tutaj z nimi wejść. Teoretycznie tak. Żeby mi tylko jakiś się do dziury tutaj nie wrypał. Gra się coś przywiesiła delikatnie. No to jest Minecraft, zdarza się. Dobra, chodź na wszystkie. Dobra, ile ich tu wlazło? Wszystko? Nic nie zostało? Kurde, nawet nie widać. No dobra, jak zostało, to trudno. Dobra, no to co teraz? Karmówka. Rozmnażamy kurki. No i chyba jakaś nieparzysta liczba tych kurczaków jest. No, mniejsza o to. Dobra, mamy tego troszkę. No dobra, no to teraz można zabudować yy, tamtą część. No i kurnik będzie w zasadzie już yy, praktycznie yy, wykończony. W sumie tutaj jeszcze drewno brzozowe by się przydało, no ale to za moment sobie, czy deski brzozowe to sobie ogarnę. Dobra, to miało być tak. Aha, i nie, to nie miało być tak. Dobra, miałem przerobić to troszeczkę, w sensie no zrobić tą ramkę, bo wcześniej robiłem bez tej takiej ramki. W sensie, że to szło mniej więcej w ten sposób. No dobra, a najpierw tutaj dokończę podłogę, żeby mi tam drewno nie pospadało. I powinno być ok. Dobra, czyli jest taki ala kurnik. Um, dobra, no to teraz tak, drewno brzozowe by jeszcze mi było potrzebne. Jak nie mam, to zawsze mogę ściąć brzózkę koło domu. I wykończymy kurnik, no i jeszcze dzisiaj ruszymy na jakieś eksploracje, tak myślałem. Dobra, jedno drewno brzozowe chyba, no dobra, wezmę dwa na wszelki wypadek. To już mi powinno wystarczyć.
No. Zamykamy dom, co mnie nie okradną. Też myślałem, żeby wędzarnik ogarnąć i ewentualnie e, też jest opcja, żeby zrobić tutaj taką przybudówkę, w sensie takie po prostu zadaszenie, żebym tam właśnie e, te snopki zboża mógł układać. E, no ale dobra, najpierw skupmy się na wykończeniu. Tak, dźwięki jak z jakiejś jaskini, bo de facto jaskinia pode mną y, jest. Więc dźwięki takowe również mogą być. Coś taka... Aha, bo to jest surowa ryba. Kurde, ja surową jem. <laughs> Dobra, miałem to upiec. A co myślę, czemu tak mało to mi daje. Okej, się wyjaśniło. Um, dobra, na razie wrzucę te jajka z powrotem i nasiona. Um, czyli rozmnożyłem osiem, to mam dziewięć kurczaków w takim wypadku. No to będę miał teraz trzynaście. Okej, dobra, jabłuszka też tutaj powrzucam. Um, dobra, co to ja chciałem? A, trzeba te deski jeszcze powymieniać na drewno, no to częściowo się już tym zajmę. Część mi pewnie tam gdzieś powypada na zewnątrz, no ale trudno. Dobra. W sumie dzisiaj też może trochę pofarbuję owiec, żeby już mieć wełenkę w jakichś ładnych kolorach. Dobra, i to na razie sobie może dam jakoś w ten sposób te pochodnie. Dobra, mam trzy jeszcze bloczki drewna, no to sobie gdzieś tutaj wstawimy. No i jeszcze będzie potrzeba kilku i to się wszystko tutaj ogarnie. Dobra. Słyszę, że jajka wpadają jedno po drugim. Dobra, trzeba zamykać, żeby mi kurczaki nie pozwiewały. W sumie taką skrzynkę na jajka też mógłbym tutaj sobie ogarnąć, żeby nie dybać za każdym razem. No to się jeszcze zrobi. Natomiast na razie to będę trzymał tutaj. E, dobra. No to jeśli chodzi o tą miejscówkę, na razie to będzie tyle. E, no okej, więc możemy coś pomyśleć o barwieniu e, owieczek. Chociaż z drugiej strony jeszcze chciałem troszeczkę białej wełny nazbierać. To nazbieram na razie to, co mam. Dobra, pozbieram jeszcze troszkę wełny. Na razie chyba nie będę też owiec rozmnażał, bo mam ich w sumie całkiem sporą ilość. I też oczywiście możemy zabarwić każdą owcę, niezależnie od tego, jaki ma kolor. No i tak na tą sprawę można by cały czas tutaj być. Te owce co chwilę tam tą trawę jedzą i co chwilę możemy coś, tą, coś nowej wełenki zebrać. Dobra, więc tak mija nam dzisiejszy minecraftowy dzień. Dobra, więc zaraz będzie dzień następny. O kurde, tu można właśnie, tak jak mówię, być cały czas i tylko zbierać wełnę.
Dobra. Idę to jeszcze odstawię do magazynu. No i tak jak mówiłem, koncepcja była taka, żeby to trochę wyższe było wstępnie. No ale no, na, na razie jest jak jest. Dobra, widzę, że mam dużo białej wełny. I w sumie tak miałem pewien pomysł na zużycie tej białej wełny do pewnej konstrukcji. Gdyż właśnie wełna jest takim fajnym bloczkiem, w sensie... W sensie, w sensie, no nie jest to blok, który jest tak po prostu tylko czysty biały, jak na przykład biały cement, bo ten de facto bloczek byłby może lepszy do konstrukcji tego, co chcę zrobić. No ale to, co chcę zrobić, to jeszcze, jeszcze w swoim czasie. Dobra, już upiekę te pięć ryb. Niech będzie. Węgla jest dużo, więc nie ma się co przejmować tym, że braknie. Dobra, dzień się kończy, więc może w międzyczasie jeszcze uda mi się coś złowić. Złowiłem sobie tutaj w tym małym zbiorniczku. Bo w sumie czemu nie? Zawsze można coś sobie połowić, zawsze można coś ciekawego złowić tak naprawdę, nawet książki z enchantami. E, chociaż do enchantów no jeszcze przejdziemy. E, myślałem, żeby w dzisiejszym odcinku też może e, właśnie troszeczkę poeksplorować. E, o, Salomon to był tuńczyk? Nie, tuńczyk to jest tuna. E, łosoś chyba. No ale dobra, mamy kolejną rybkę. Łosoś jest oczywiście bardziej wartościowy niż ta rybka, o której na live pamiętam dyskutowaliśmy, co to jest i sobie zapomniałem, co to jest. No ale no mniejsza z tym. Spłotka, karaś. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Tak wszystkie, wszystkie rodzaje ryb, jakie do głowy przychodzą, rzucam. No ale dobra. Hmm, jeszcze jedną i idziemy spać, bo nas noc zastała. Chociaż myślę, żeby ten teren tak też rozświetlić, żeby był w miarę bezpieczny, żeby mnie tutaj żadne moby nie napadały, tak żeby mógł też tutaj w miarę funkcjonować i nocą. Widzimy księżyc znowu w nowiu, więc ta pełnia gdzieś mi przepadła. Dobra, znów złapałem jakąś tam jeszcze tą pomniejszą rybkę. A, już te się upiekły. No dobra, to wrzucę jeszcze te dwie. Idę spać, a jak one się upieką jeszcze na szybko, żeby węgielek nie marnował się, wrzucę jeszcze tego e, łososia. Dobra, zombie się tam pali. I w sumie spoko. Niech się spalają, niech tam po, po, pozbieram sobie w spokoju tam te mięsko zombie, bo one się też właśnie w wioskach przydają. E, można je czasami przehandlować na naprawdę całkiem fajne rzeczy. Uuu, creeper i pająk. Akurat pająk jest spoko. Jakiś może szkielet, jakieś strzały czy coś? Nic, nic z tego. Dobra, gdzieś to widziałem. O, jest. Dobra, zdawało mi się, że jest. No dobra, ale jakieś mięso zombie tutaj było. Bardziej to też może na strzałach by mi zależało. Chociaż teraz mam e, kurczaki, więc będę miał też i piórka. E, także luzik. E, dobra. Jeszcze tego pająka wykończę. Creeper był, ale się zmył. W sumie spoko, będzie dla mnie bezpieczniej. Chodź, chodź pająk. No pająk, no.
Daj się uderzyć. O, wpadł do wody. No to troszeczkę go to spowolni. Jak dla mnie spoko, ale nie dropnął nic, no kurde. <laughs> A chciałem nici. Dobra, no to co dzisiaj robimy? W sumie, skoro już tak zajmuję się tą farmą i tak dalej, to myślałem, żeby też zrobić takie boksy na konie, żebym mógł sobie w końcu jakieś konie sprowadzić, bo mam siodło, mam zbroję, więc można by zająć się osiodłaniem koni. Tylko tak czy siak będę potrzebował do tego drewna. Myślę, żeby sobie zrobić jakąś taką małą zagródkę, tak żeby te konie, bo na razie nie mam sznura, żeby je sobie, sobie przywiązać, chociaż i tak to jest trochę ryzykowna metoda. Myślałem o zrobieniu jakiejś takiej małej zagródki dla koni. Nawet gdzieś tutaj może, albo gdzieś, nie wiem, tu może ten teren bym troszeczkę wyrównał i zrobił taką zagródkę dla konia. Hmm. W sumie może to nie byłby wcale taki zły pomysł, żeby właśnie gdzieś blisko domu, bo nie chciałbym daleko dybać. Hmm, więc tak, żeby wyrównać teren, będę potrzebował trochę dirtu i będę potrzebował też dosyć trochę desek, żeby zrobić ogrodzenie. W sumie to mogę pościnać, to na nawóz będzie. Nasion mi naprawdę nie potrzeba, bo tak, w międzyczasie też sobie jeszcze jedne takie no, mini żniwa ogarnąłem. Znowu pozbierałem trochę zboża i marchewek. Zresztą widzieliście pewnie w moim spichlerzu. Troszkę tego było. Dobra, ten teren sobie tak wyrównam, żeby to w miarę ładnie wyglądało. Ok. I teraz tu idzie na... No tak, żeby też symetrycznie było. Jedna kratka w tę stronę, nawet dwie. No dobra, to zrobimy na dwie. Ok, no i teraz to wygląda nawet, nawet jeszcze trawką obrośnie, będzie spoko. Natomiast czy zrobić to tu, czy może lepiej tu? Chyba lepiej tu. Dobra, tutaj troszeczkę to przykopię. I zrobię sobie takie jakieś niewielkie ogrodzenie, w którym będą konie. Dobra, to też skopię, żeby tak też w miarę równo to było. Teren koło domu musi być ładny. Dobra, żeby już tak tej trawy nie marnować. No dobra, no to mamy w miarę ładny teren. To teraz będę potrzebował jeszcze trochę płotków. Na razie może zrobię jakąś taką małą zagrodę, albo zrobię kilka dla różnych koni. To też może być spoko. A później może jakąś stadninę wybudujemy, coś, coś się pomyśli, żeby te konie sobie po prostu tam były. No dobra, co to ja chciałem? A, crafcić płotki. Dobra, no to tak. Możemy zrobić w ten sposób. W ten sposób, dobra. I mamy jedenaście płotków. Jakiś niewielki kwadracik z tego może wyjść, ale i tak będę musiał jeszcze skoczyć po drewno, żeby nakrafcić sobie trochę desek. No dobra, zrobimy sobie może coś raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, chyba trochę za dużo to wyjdzie. No właśnie, braknie. E, no i tak sobie dorobię może... No koń wejdzie. <laughs> Koń wejdzie, jak będę miał małą zagródkę dla konia, to, to będzie ok. Dobra, więc trzeba znowu lecieć po drewnu. Siekierka ledwo zipie, ale myślę, że damy radę ściąć chociaż jedno. Tak może chociaż z drugiej strony ze dwa lepiej by było. Żebym już tych trochę desek miał, bo to zawsze się przydaje. Dobra, to niech sobie jest. A liście zetniemy z tego. Dwie sadzonki powinny mi co najmniej wypaść z tamtego drewna, drzewa. I idziemy sobie jeszcze po konia. Dobra, zetnij się. Zetnij się. Dobra. A, no i tak. Mamy już, o, mam już dwie sadzonki, więc mogę nawet ściąć resztę liści. Chociaż z drugiej strony aż tak całkiem ścinać ich się też nie opłaca, bo jeszcze jabłuszka będę potrzebna. E, no ale to... To tych jabłek e, i tak zanim będę wykorzystywał, to najpierw muszę spawner zombie znaleźć. Mm, no dobra, mamy trochę drewna, więc powinno być w porządku. Dobra, trochę porozwalam, żeby to trochę przyspieszymy. Coś tam wypadnie? Patyk, nie, sadzonka. No dobra, zasadźmy jeszcze jedną. Będzie tutaj taki dosyć pokaźny las, a tu jeszcze coś nie coś zostało liści. Okej, już tak głodna moja postać jest. To trzeba się najeść. Najlepiej na zapas. Okej, no i możemy lecieć. No dobrze, no to ten. Co to ja chciałem? Dokończyć płotki. I jeszcze jedną bramkę będę potrzebował, a bramki to już widzę, że nie mam. No dobrze, no to w takim bądź razie najpierw może zaczniemy od skrafcenia bramki. Tak, dobra, a teraz sobie przetworzymy to na deski. Tak, jeszcze troszeczkę tych płotków. O, jeszcze patyków braknie, no świetnie. Dobra, to trzeba zrobić patyków, płotków. I już powinno starczyć, tak przynajmniej się wydaje. Na razie taką małą zagródkę mm, dla konia. Dobra, i tu będzie bramka. Co ja mógłbym nawet... Aha, nie mógłbym. No dobra, na razie starczy na początek. No koń się zmieści, tak? <laughs> Nie będzie miał zbyt dużego wybiegu. Eee, dobra, już może zużyję też tą zieleninę, żebym już tego nie musiał nosić. Dobra, gdzie to wypadło? Aż tam? To tak właśnie jest dziwne, że to ma taki wyrzut na przerozmaite strony.
Dobra, przetwórzmy tą masę zieloną. Już miałem bardzo dużo nasion, to również z nich robiłem właśnie mączkę kostną. Przyda się, jak w szczególności uda mi się znaleźć nasiona buraków lub ziemniaki. To będę potrzebował sporo mączki kostnej. Dobra, mamy wszystko. E, dobra, to sobie wyrzucę. Ryby mam. Do tego jeszcze sobie wezmę e, jednego łososia. No i dobra, możemy cisnąć. W sumie ten dirt też zostawię, bo po co mam sobie ekwipunek zawalać. I szukamy jakiegoś fajnego konia. E, dobra, zerknijmy, jak tam czasowo stoimy e, z nagraniem. No jeszcze mamy troszkę czasu, e, więc e, może uda nam się jeszcze ogarnąć jakiegoś fajnego konika. Dobra, sobie tam ułożymy jakieś rzeczy i lecimy. Chociaż nie, w sumie teraz nie trzeba klikać prawym, żeby założyć siodło, bo teraz jest jakby osobny ekwipunek dla konia. Kiedyś tego nie było. Kiedyś trzeba było kliknąć prawym, trzymając siodło i chyba zbroję, tak na samym początku, jak te konie weszły. Dobra, no to się porozglądamy, poszukamy jakichś koników. No i kurczak się jeszcze jakiś tutaj znalazł. A może wyszedł z tej wody, nie wiem. W każdym bądź razie, no to te na dziko już mogę, że tak powiem, skonsumować. W sensie wykorzystać, zebrać, załatwić. Mm, dobra. Szukamy koni. E, pamiętam, że gdzieś były. Um, także trzeba się porozglądać. Dobrze. Pamiętam, że też osły gdzieś były. Dobra, i tu jest dżungla, którą odwiedziłem e, na live'ie. Dobra, tu są jakieś koniki. Takie nawet fajne brązowe, ale zobaczmy, czy jeszcze gdzieś jakiś nie będzie. Um, są krowy. <clears throat> Jakieś ciekawe kwiaty, w sumie takich to chyba nie mam nawet. Więc można by troszkę sobie pozbierać. Dobra, mamy troszeczkę barwnika na magentowy barwnik. Aha. Dobra, tu mamy troszkę większą wodę. Tam jest właśnie ta e, wieżyczka wrogiej nacji. U, jakie fajne szaraczki. Dobra. To są takie fajne szarutki, szaru, szaru, szarusieńkie konie. Tam są brązowe. No myślę, że pozbieram troszeczkę tych koni. Pytanie teraz, którego będę chciał. Ten taki łaciaty. Tutaj jest z czarnym. Czy taki czysty szary? W sumie ten jest spoko. Albo ewentualnie jeszcze tam zobaczymy. To też jest taki chyba zwykły szary. Z białymi łatkami, ale tamten ma białe nogi. Jest fajniejszy. Dobra, upatrzyłem sobie konia. No to oswajamy. Zrzuci mnie, nie zrzuci.
No. Dobra. Oswojony. Więc mamy konia. <laughs> Ale to dziwne, bo nie widziałem, żeby serduszka się pojawiły. Ale dobra. Mamy konika, więc jest spoko. Dobra, teraz możemy znacznie szybciej, że tak powiem, eksplorować teren. Eee, no dzięki czemu będziemy w stanie więcej odkryć. No ale właśnie, damage zadawany z konia jest niższy. Zabij! Zabij! Kurde. Z konia to nie robota. Dobra, dawać mi tą kurę. Gdzieś tu jeszcze jeden kurczak był. A się kurczak zmył. Tu jest chyba. Dobra. Wsiadł na konia i, i ciśniemy dalej. Chociaż jeszcze tu jest jeszcze jedna kurka. Tak nie widzę sensu, żeby to wszystko tutaj gdzieś się pałętało bez celu. <laughs> Dobra, to jeszcze owiec jest sporo. Ale już nie będę sobie sprowadzał więcej, chyba żebym nową zagrodę tworzył. No ale dobra. W każdym razie jest konik, więc jest możliwość szybkiego przemieszczania się, więc teraz będę mógł na spokojnie sobie do dżungli gdzieś tam jeździć e, i tak dalej. No i tak, moby. Dobra, ja sobie chciałem po prostu zrobić tutaj takie miejsce, gdzie będę mógł na koniu wskoczyć, wejść i teraz się bezpiecznie w domu przespać. Tak, żeby za dużo mobów mi tu nie podeszło, bo wtedy nie mógłbym się przespać. Wtedy jakiś piętrowy dom by był lepszy. No dobra, palta się. Ile ja mam strzałów w ogóle? osiem. No to tam jakiś szkielet się pali. To może coś z tego wyjść, jakaś strzała czy coś. No dobra, więc mamy konika, więc jest spoko. Zagroda jest nawet lepsza niż ten sznur, bo ze sznura on się może, że tak powiem, zerwać, czy tam uwolnić. Eee, więc no jest to trochę słabe. Dobra, spróbuję ustrzelić creepera. Też nie mam za dużo strzał de facto. Dobra, chyba to już wystarczy, żeby go załatwić. Yeah. Dobra, jakaś strzała z odzysku. Coś tu jeszcze więcej leży. Po nocy warto zawsze się przespacerować, popatrzeć, porozglądać się. Dobra. Nic więcej nie widzę, więc e, wyrzucę to, co mam. Dobra, to w sumie może iść na kompost. Nie potrzebuję nasion. W sumie te kwiatki, barwniki e, też mógłbym trzymać... E, też mógłbym trzymać właśnie tam e, na tym magazynie moim. Więc sobie to może pozabieram. Jednak piórka też w sumie wezmę. To też jest barwnik. Mączka kostna teoretycznie też jest barwnikiem, ale niech jest już tutaj. No i w sumie też mógłbym zrobić uprawę pnączy. Pnącza ogólnie na co damy, na, po tym się płożą, więc mógłbym na przykład zrobić to gdzieś tam na tyle na przykład tego budynku, gdyż tam jest cała ściana i te pnącza sobie po prostu leciały w dół. Chociaż z drugiej strony, czy farma pnączy jest potrzebna, nie wiem, ale nawet na biomasę, czy w sensie no na kompost pnącza też mogą się nadać. Mam pięć, więc czemu nie?
E, dobra, tylko i tak bym musiał je... To sobie najwyżej dam niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, kamień wykuję, tutaj już jest niepotrzebny. E, no i tak, te barwniki. Mam jeszcze dużo desek. Tak, więc na spokojnie będę mógł skrzynki porobić. E, I troszeczkę się jeszcze zorganizuję to tam na górze. A widzę, że tu kurczaków, znaczy kurczaków, no, jajek jest dużo. I w sumie też można część kurczaków tutaj zlikwidować, bo będą też, jest trochę małych. No jak gdybym uderzał, to... A, już to ogarnęli. Kiedyś jak się z wyskoku atakowało, no to atakowało się tylko poszczególne kurczaki. Ja nie chcę atakować małych, tylko te duże troszeczkę przetrzebić, że tak powiem. Dobra. Jedna dorosła kurka niech sobie jest. Tutaj jeszcze rozrzucę trochę jajek. Może coś się wykluje. No, jeden kurczaczek. Trochę mało, ale dobra. W sumie tutaj jeszcze więcej tego mogłoby być. Yy, dobra, na razie niech będą barwniki tutaj, gdzie wełna. Czyli tu mam na razie różne kolory z kwiatów. Yy, I nie tylko. Dobra, jeden z takich jajek sobie wykorzystam. Tu wrzucę kurczaki, tu na razie piórka. Chociaż osobne myślę, żeby zrobić yy, to właśnie skrzynię, tak jak mówiłem. Dobra. O, pięknie parę się jeszcze wykluło. No i dobra. Niech sobie tam rosną. No to co? Przypominam wam, że e, o imieniu dla naszego pieska. Jak zdobędę więcej karteczek, no to jeszcze będziemy nazywali może jakiegoś konia, może więcej koni będzie, jak zrobię moją stadninę, to się pomyśli. E, natomiast e, tak, e, jeżeli wam się film spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, jeżeli się nie spodobał, no to dajcie łapkę w dół. Natomiast zachęcam też do subskrybowania kanału, jeżeli jesteście ciekawi, co dalej się będzie działo, jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami. W dzisiejszym filmie, moi drodzy, to będzie już wszystko, więc ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych filmach z serii Minecrafta. To do usłyszonka. Cześć!